Przemysław Tabor, Comparic dwadzieścia cztery T V. Dziś ponownie na antenie Comparic dwadzieścia cztery porozmawiamy na temat zabytkowych samochodów, ich renowacji i tokenizacji w inwestycji w ich odnawianie, bowiem moim i Państwa gościem jest Krzysztof Hankus, prezes B B Oldtimer Garage. Witam Cię, Krzyśku.
Cześć.
Krzyśku, spotykamy się ponownie na antenie, ale część widzów mogła jeszcze nie słyszeć o Twojej firmie, a to dość ciekawy projekt. Czy mógłbyś wyjaśnić, na czym polega działalność B B Oldtimer Garage?
Tak, zgadza się. No, jak sama nazwa wskazuje, zajmujemy się renowacją zabytkowych samochodów, ale tak naprawdę to już nie garaża, a manufaktura i przez te lata, to już sześć lat pracy, staliśmy się ekspertami, z pasjonatów zmieniliśmy się w ekspertów i tak naprawdę tworzymy nowe samochody, budujemy te samochody, można powiedzieć, od podstaw. Nie boimy się tutaj powiedzieć, że jesteśmy ekspertami. Jako jedyna firma w Polsce, a właściwie to nawet na świecie, specjalizujemy się w renowacji Fiatów Ghia. Teraz również kolejną specjalizacją, gdzie chyba też jesteśmy jedyną firmą na świecie, która się w tym specjalizuje, to, Inter, to samochody marki Intermeccanica, szczególnie Intermeccanica Italia, gdyż tych samochodów w sumie przez nas, przez nasz warsztat przeszło lub jeszcze przechodzi już bodajże siedem. Także jest tego chyba najwięcej na całym świecie, bo samochodów było wyprodukowane stosunkowo niewiele, kilkaset sztuk i, i, i to jest nasza, to jest nasza chluba. Zrobiliśmy też projekt, o którym pewnie wszyscy słyszeli, to był Fiat, polski Fiat dla Toma Hanksa. To był taki projekt, który bardzo pomógł nam w uwiarygodnieniu się tak naprawdę na, na całym świecie, ponieważ szerokim echem odbił się we wszystkich mediach, łącznie, łącznie z New York Timesem, Daily Postem czy Reutersem. Zdjęcia polskiego Fiata dla Hanksa obiegły cały świat i na każdych targach, gdzie tylko się wystawiamy, gdzie mamy stoiska i pokazujemy materiały z tego, z tego projektu, wszyscy uśmiechają się, bardzo gratulują nam tego i jakby przy, po, pozwala to przełamać pierwsze lody, wzbudzić zaufanie do naszej firmy, i, a to jest w sumie bez, bezcenne.
Okej, ale kwestia kluczowa, czy Tomowi Hanksowi spodobał się ten maluch?
Tak, oczywiście. No, było widać, jak ruszał tym samochodem, było widać tą taką dziecięcą radość w oczach, ponieważ było to coś zupełnie, coś zupełnie innego dla niego, chociaż przyjechał w sumie na to spotkanie Fordem Courierem, czyli też takie auto, można powiedzieć, niepozorne, natomiast no, nasz Fiacik wzbudził w nim wyjątkowe emocje, był przeszczęśliwy, auto było udekorowane piękną czerwoną kokardą, także no, wręcz zaniemówił.
Mhm. A z jakimi kosztami przeciętnie zwykle związane jest odrestaurowanie samochodu, takiego najbardziej typowego, odrestaurowanego przez Was klasyka?
No, jeżeli chcesz zrobić pełny remont samochodu, czyli łącznie z blacharką, to raczej to jest niemożliwe, żeby zrobić to poniżej stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy złotych, nawet w takich podstawowych modelach. Chyba że auto wyjściowo jest bardzo dobre i nie trzeba robić jakiejś wielkiej blacharki, no to wtedy można pomyśleć, żeby te koszty ciutkę zmniejszyć. Natomiast im bardziej, im bardziej wymagające auto, im droższy model, tym bardziej pieczołowicie trzeba go odremontowywać, więcej czasu poświęcić, bo to buduje wtedy wartość tego samochodu i nie warto tutaj oszczędzać, gdyż, gdyż każda zaoszczędzona w cudzysłowie złotówka potem się odbija na cenie i na wartości tego samochodu po renowacji. Także im więcej czasu i doświadczenia i uwagi włożymy w to auto i mamy to udokumentowane, tym ta wartość samochodu później rośnie.
Mhm. A właśnie, jak jest z tą wartością samochodu? Czy da się na takiej renowacji e, zarobić?
Powiem tak, da się zarobić, ale da się również stracić. W zależności od tego, kto robi tą renowację, jak, jak ją robi. Wiadomo, że robiąc we własnym zakresie, korzystając z różnych warsztatów, teoretycznie jesteśmy w stanie zarobić więcej, bo ograniczymy koszty. Natomiast tak naprawdę to, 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 to wcale nie wpływa, nie wpływa pozytywnie na wynik finansowy, czy się udało zarobić, czy nie. Tak dla, dla porównania mogę powiedzieć, że nasze samochody, jak zrobiłem takie zestawienie, to jedenaście samochodów, które inwestorzy, jak w cudzysłowie, przepuścili przez nas warsztat, czyli my zrobiliśmy im pełną renowację, uzyskało trzydzieści, ceny o trzydzieści pięć procent wyższe niż podobne samochody na rynku, które, które można było kupić od innych, od innych dostawców. Także ta wiarygodność i ten pietyzm, który wkładamy w, i doświadczenie swoje, które wkładamy w te, w te remonty, odbiły się tym, że te ceny naszych samochodów w porównaniu do innych są dużo wyższe aniżeli te, te osiągane przez, przez naszą konkurencję. Tam właśnie przed chwileczką widzieliście Państwo grafikę, gdzie było pokazane, że na jedenastu projektach nasi inwestorzy zarobili czterdzieści jeden procent. Średnia, średnio ten remont trwał dwadzieścia dwa miesiące, czyli średni zysk z tych jedenastu samochodów to był dwadzieścia procent w skali roku, co jest naprawdę, uważam, bardzo dobrym, bardzo dobrym wynikiem.
Mhm. A jak pandemia odcisnęła się na tej branży zabytkowych samochodów? Bo są branże, które, prawda, korzystają na pandemii, są takie, które są w absolutnym kryzysie. Jak to było, jeśli chodzi o klasyki?
Powiedzmy sobie szczerze, że te samochody zabytkowe to są dobra luksusowe. W dobrach luksusowych nie ma, jakby nie ma, nie ma przeceny, nie ma stagnacji. Tak naprawdę im rynek bardziej leci w dół, tym wartość dóbr luksusowych rośnie. Wyobraźcie sobie Państwo, że jeden z samochodów, który tokenizujemy, to Maserati trzy tysiące pięćset G T, które w latach pięćdziesiątych osiągało dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Można było tym autem tak szybko jechać. No wyobraźcie sobie Państwo, kto sobie był w stanie pozwolić na taki samochód. Tylko i wyłącznie ludzie zamożni i bardzo zamożni. I wśród takich ludzi nie ma czegoś takiego jak, jak spadek wartości czy, czy utrata wartości. Okej, obserwujemy to, że rynek troszkę zwolnił, czyli nie ma już tak spektakularnych przez ten czas zakupów, jak było to kiedyś. Natomiast im auto bardziej wyszukane, jeżeli pojawia się takie auto na rynku, to ono od razu jest sprzedawane, dlatego że gotówki na rynku jest bardzo dużo. Nikt nie chce trzymać pieniędzy w, w banku, bo, bo to się wiąże nie dość, że w krajach Europy Zachodniej z dodatkowymi odsetkami, to po prostu inflacja, która jest teraz wywołana tą pandemią, szaleje, w związku z czym to jest najlepszy moment na to, żeby pieniądze przeznaczać w dobra luksusowe, a powiedzmy sobie szczerze, samochody na przykład współczesne, gdzie ludzie nazywają, że to są dobra luksusowe, nie, to są prestiżowe, to są dobra prestiżowe, bo, bo co roku tych samochodów prestiżowych wychodzi cała masa i możemy je kupować co roku to nowe. Natomiast auta, które my robimy, to są majstersztyki, to są dzieła sztuki, towary luksusowe, których więcej nie będzie. Jeżeli my je teraz odremontowujemy, to one już takie zostaną, podejrzewam, na kolejne sto lat, ponieważ, ponieważ nikt więcej ich nie wyprodukuje. Także tutaj okej, jest może zatrzymanie trochę na rynku, ludzie może troszkę bardziej patrzą na to, na co wydają pieniążki, natomiast widzimy, że, że ceny nie spadają, wręcz przeciwnie, ceny tych samochodów rosną.
Mhm. Porozmawiajmy teraz przez chwilę na temat prowadzonego przez Ciebie projektu tokenizacyjnego. Emisja była już jakiś czas temu. Jak przebiegła?
Emisja rozpoczęła się dwudziestego drugiego bodajże kwietnia. Na chwilę obecną mamy zebrane ponad sto dziesięć tysięcy złotych. Dużo, niedużo, nie umiem się odnieść. Uważam, że całkiem nieźle jak na, jak na polskim raczkującym rynku i, i tak naprawdę inwestorzy nie są przygotowani, znaczy inaczej, nie mieli dotychczas możliwości inwestowania w żaden projekt, który by tokenizował dobra luksusowe. Większość projektów była przeznaczona dla ludzi takich, którzy siedzą raczej w nowoczesnych technologiach, którzy, którzy są nauczeni nowych narzędzi, gdzie czekają jakby na spektakularne zwyżki kursu poszczególnych tokenów. U nas jest troszeczkę inaczej. U nas nie inwestujecie w żadne, w żadne aplikacje. My nie jesteśmy startupem, my jesteśmy sześć lat na rynku. Za nami stoi potężne doświadczenie i za nami stoją samochody. Kupując nasz token, kupujecie udział w dziesięciu samochodach. Ja nie mogę w tym momencie powiedzieć, że zarobicie dwieście procent w skali, w skali roku, bo to jest nierealne. Natomiast na pewno w bezpieczny sposób część swojego kapitału warto w naszym projekcie ulokować, ponieważ dywersyfikacja jest najlepszym, e, najlepszą, najlepszym rozwiązaniem przy jakichkolwiek inwestycjach.
Mhm, mhm. Ale wyjaśnij jeszcze, na czym dokładnie ten projekt tokenizacyjny polega, w co inwestor tak naprawdę inwestuje.
No, na przestrzeni tych sześciu lat ja jako, jako osoba fizyczna nabyłem dziesięć różnych pojazdów, które wiadomo, że szewc bez butów chodzi, które stoją i czekają na, na swoją kolej i stwierdziłem, że no, teraz jest najlepszy moment na to, żeby, żeby coś z nimi zrobić, ponieważ jak stoją, to niszczeją. W związku z tym opisałem te dziesięć projektów, wyceniłem te dziesięć projektów, przyjechałem do Rahima z mosaico, siedliśmy i zastanowiliśmy się i uznaliśmy, że tak, te dziesięć projektów nadaje się do stokenizowania, czyli do spakowania ich w jedną paczkę, gdzie wydajemy pięćdziesiąt tysięcy sztuk tokenów po sto złotych każdy i, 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 i możecie Państwo, nabywając jeden token nawet, stać się współwłaścicielami dziesięciu samochodów, czyli zdywersyfikować ryzyko. Jest to jeszcze o tyle fajne, że ceny tych samochodów są tak naprawdę denominowane w euro, czyli, czyli jeżeli gospodarka całej Europy będzie jakby rozwijała się może ciutkę lepiej niż, niż Polska, to kurs euro wzrośnie, czyli tutaj jest szansa na to, że będzie wygenerowany dodatkowy, dodatkowy zysk.
Mhm, widzieliśmy na ekranie zdjęcia tych samochodów. Czy mógłbyś przedstawić, jakie to są modele, jakie to są marki?
Tak, oczywiście. Mamy na pierwszym slajdzie, tam widzieliście Państwo Fiata pięćset Pickup, czyli no w sumie nic, nic wielkiego można powiedzieć, ale auto o tyle, auto o tyle ciekawe, że używane jest do promocji w wielu firmach, dlatego że ono bardzo przyciąga, bardzo przyciąga wzrok i jest to bezcenne praktycznie, jeżeli chodzi o marketing, reklamę. Tutaj zakładamy, że możemy to auto wypożyczać również, zamiast go sprzedawać od razu, to możemy go wypożyczać do różnych akcji promocyjnych i przez, te, przez to przyniesie zysk również naszym tokenariuszom. Drugi samochód biały w prawym górnym rogu to jest Fiat Ghia, czyli marka, której jesteśmy specjalistami, tylko w wersji Roadster.
Roadster, dlatego że nawet nie ma miękkiego dachu. Jest, jest to otwarta bryła, bardzo ciekawa. No jest, będzie to, uważam, hit. Prawy dolny róg Fiat Ghia, czyli ten sam co u góry, tylko w wersji coupé. No to jest absolutny, nie wiem jak, jak to nazwać, natomiast takie cacko jest odzwierciedleniem Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T zaprojektowane przez Ghię w latach sześćdziesiątych. W lewym górnym, w lewym dolnym rogu widzicie Państwo Intermeccanica Italia Spider. To jest auto zaprojektowane w latach sześćdziesiątych przez Franco Scaglione, czyli tego samego projektanta, który, który projektował wtedy samochody Ferrari. Samochody Ferrari z tamtych lat to teraz nierzadko wartość miliona lub nawet kilku milionów euro. Tutaj mamy troszeczkę, wersję, troszeczkę tańszą wersję Ferrari, gdyż silnik, który jest użyty, to jest V osiem z Mustanga. Także to jest taka ciekawa hybryda, włoskie nadwozie i amerykańska, i amerykańska mechanika. Dźwięk jest niesamowity, auto absolutnie zwraca uwagę każdego, kto go widzi na ulicy, na targach, gdziekolwiek. I tutaj pokładamy bardzo duże nadzieje we wzroście ceny. Ja osobiście w zeszłym roku sprzedałem takie auto dla naszego klienta za sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy euro, a już teraz widziałem jedno do sprzedania za dwieście czterdzieści tysięcy euro, a jeszcze nie wyremontowane. Także ja zakładam, że w przyszłym roku, góra za dwa lata, cena tego auta znacznie przekroczy trzysta tysięcy euro. Tutaj na tym zdjęciu widzimy w lewym górnym rogu Studebakera, przy czym nasz egzemplarz to nie jest typowy Studebaker, to jest tak zwany Studilac, czyli Studebaker z silnikiem Cadillaca, trzysta pięćdziesiąt koni, z kompresorem, pięćdziesiąty piąty rok, no coś niesamowitego. Dźwięk tego silnika jest, jest no, niewiarygodny. Po prawej stronie u góry Maserati trzy tysiące pięćset G T, o którym już mówiłem, auto absolutnie ekskluzywne. Rok bodajże nasz, nasz samochód ma rok produkcji pięćdziesiąty dziewiąty i no co tu wiele mówić, to jest marzenie praktycznie każdego kolekcjonera. Uważam, że cena tego auta w przeciągu roku, dwóch powinna mocno przekroczyć czterysta tysięcy euro. W lewym dolnym rogu widzicie auto dużo tańsze, natomiast jest o tyle ciekawe, że to jest pierwszy shooting brake. To jest Volvo tysiąc osiemset E S. Shooting brake to jest tak naprawdę dwudrzwiowe kombi. Jest to ciekawy projekt, uważam, że jego, że jego cena również gwarantuje to, że, a poza tym jakość tego auta, które było przed remontem, gwarantuje, że te koszty poniesione się zwrócą. I to z dużym, z dużym naddatkiem. A po prawej stronie u dołu widzicie Państwo, to nie jest samochód, natomiast ja używam skrótów myślowego mówiąc dziesięć samochodów, to jest dziewięć samochodów i jedna łódź. Łódź mahoniowa, Pinin, model Super Tequila. To jest firma bliźniacza z Rivą, praktycznie graniczyli ze sobą płot w płot. Obie, obie te stocznie były przy jeziorze Iseo we Włoszech.
I, i to, ta nasza łódź ma bardzo dobre wyposażenie, ponieważ ma wyposażenie takie jak Rivy znacznie wyższych modeli i wiem od właściciela, od którego kupiłem tą łódź, że taka łódź lat temu bodajże sześć była sprzedana w, na aukcji za sto sześćdziesiąt tysięcy franków szwajcarskich, bo aukcja była w Szwajcarii. Także tutaj uważam, że to jest też ciekawa, ciekawa gratka, tym bardziej, że wszystkie łodzie zabytkowe stoją jakby w hierarchii jeszcze wyżej nad samochodami, bo to jest jeszcze wyższy stopień luksusu i tutaj uważam, że to jest bardzo, bardzo dobra inwestycja. No i tutaj mamy dwa ostatnie samochody. Po lewej stronie u dołu Karmann Ghia wersja T trzydzieści cztery, czyli jakby, jak niektórzy mówią, że to jest męska wersja Karmana, ponieważ ma bardzo ostre kształty. Inni nazywają go Razor Edge, czyli, czyli ostrze brzytwy. Jak się przyjrzycie, to rzeczywiście wszystkie linie są bardzo ostre, takie typowo męskie. Przepiękne auto, nasz jest w wersji z szyberdachem, czyli dosyć, dosyć pożądane. A po prawej stronie u dołu to jest taka ciekawostka, każdy zna Volkswagena Busa T jeden. Nasz pochodzi z pięćdziesiątego bodajże szóstego roku. Jest o tyle unikatowy, że to jest wersja short. Była taka moda właśnie, że standardowej długości buliki przerabiano na wersje krótsze po to, żeby jeszcze bardziej zwracały uwagę. I my, korzystając z tego, że, że mamy taką, taki egzemplarz, zaplanowaliśmy, że zrobimy z niego jeżdżącą kawiarkę. Z tyłu po podniesieniu klapy będzie wyjeżdżała platforma z ekspresem i to jest drugie auto, które możliwe, że nie będziemy sprzedawać tak od razu, a spróbujemy dla naszych tokenariuszy wygenerować dodatkowy zysk poprzez wynajmowanie tego samochodu na poszczególne eventy, ale takie eventy bardzo wyszukane, zamknięte, nie mówimy tutaj o żadnych koncertach, żeby nie było ryzyka zniszczenia, natomiast bardziej mówimy o eventach promocyjnych jakichś, jakichś ciekawych marek, może, może właśnie Volkswagena, może jakieś inne firmy będą to potrzebowały. Mam zapytania wstępne, także po, przy, pokładamy jakby duże, duże nadzieje w tym projekcie.
Mhm. Który z tych samochodów idzie na pierwszy ogień?
Zaczęliśmy już remont Fiata Ghia w wersji coupé. Możecie Państwo prześledzić nasze media społecznościowe, tam zamieszczamy filmiki na bieżąco z tego, co się dzieje, jak ten remont przebiega. Mogę zdradzić tylko tyle, że blacharka całego przodu samochodu już jest zrobiona. Obecnie robimy blacharkę podłogi. Za chwileczkę będziemy przechodzić do, do tyłu samochodu i jest szansa, że za dwa miesiące blacharka będzie skończona i będziecie mogli zobaczyć, jaki kawał pracy został wykonany i, i wtedy będziemy przeznaczać samochód do lakierowania.
Mhm. Okej, w przypadku tego samochodu jakie są koszty renowacji? Tak około.
My przyjęliśmy cały koszt renowacji łącznie z wzięciem pod uwagę V A T-u, który będziemy musieli zapłacić, ponieważ my to robimy nie jako osoba fizyczna, tylko jako spółka, więc przy sprzedaży musimy się liczyć z tym, że będzie również koszt V A T-u i wyceniliśmy to auto na dziewięćdziesiąt sześć tysięcy euro łącznie z tym V A T-em, który trzeba będzie zapłacić przy sprzedaży samochodu. Natomiast zakładam, że cena, którą uzyskamy, no zależy jak szybko sprzedamy, ale ja uważam, że to auto w przeciągu najbliższych dwóch lat, jego cena przekroczy sto sześćdziesiąt tysięcy euro na pewno.
Mhm. Czy oprócz tokenizacji masz jeszcze jakieś plany renowacji przy okazji albo po tym projekcie tokenizacyjnym?
Tak, mamy, mamy tutaj, już z Rahimem rozmawialiśmy, mamy bardzo fajny projekt, który uważam będziemy również tokenizować. Mówimy tutaj o Muzeum Zabytkowych Samochodów, natomiast nie chcę za dużo zdradzać dzisiaj, ponieważ projekt jest dopiero w przygotowaniu i, i na pewno będzie taki moment, że spotkamy się tutaj znowu i będziemy o nim mówić. Natomiast jak najbardziej dla naszych tokenariuszy, to, to, to będą pierwsze osoby, które będą się dowiadywały o poszczególnych drobniejszych projektach, ponieważ jak wiecie Państwo, bardzo popularne w inwestycjach, na przykład w nieruchomości, są tak zwane flipy. Kupujemy coś w miarę tanio, remontujemy i sprzedajemy. I w zabytkowych samochodach również zdarzają się takie okazje, tym bardziej, że mamy szeroką siatkę dostępu tak naprawdę do samochodów na całym świecie i bardzo często do, otrzymujemy różne intratne propozycje i e, wiadomo, to są wtedy mniejsze projekty za kilkadziesiąt tysięcy euro e, i w bardzo określonym, krótkim czasie, które możemy zrealizować. Dlatego wszyscy nasi tokenariusze będą pierwszymi osobami, które będą informowane o tym, że właśnie jesteśmy, możemy przeprowadzić flip na danym samochodzie i możecie Państwo wtedy skorzystać jeszcze dodatkowo z tego, że jesteście z nami na pokładzie i, i że razem tokenizujemy te zabytkowe samochody, odnawiamy je i tak naprawdę tworzymy dzieła sztuki. Także tych przywilejów dla, dla osób, które, które przyłączą się do naszego projektu, będzie znacznie więcej i na bieżąco będziemy Was o tym informować.
Mhm. Jeszcze podsumowując, jaką przyszłość widzisz dla branży w kolejnych latach i jaką przyszłość widzisz dla swojej firmy w tej dekadzie?
No, my tak naprawdę stajemy się fabryką samochodów. Może nie fabryką taką, jak się to kojarzy z przemysłem, natomiast manufakturą samochodów. I tutaj uważam, będziemy mieli bardzo dużo do zrobienia. Ja po, po, pozwoliłem sobie zrobić takie porównanie zmiany wartości różnych rzeczy w czasie i na przykład właśnie przeciętne wynagrodzenie według zusu Na przestrzeni dziesięciu lat wzrosło z trzy tysiące dwieście złotych na pięć tysięcy sto sześćdziesiąt siedem, czyli o sześćdziesiąt procent. To jest sześć procent rocznie. Cena jednego metra kwadratowego budynku mieszkalnego oddanego do użytkowania według GUS-u zmieniła się w tym czasie z trzy tysiące dziewięćset na pięć tysięcy dwanaście złotych. To jest dwadzieścia sześć procent, czyli niecałe trzy procent rocznie. A ta paczka samochodów, które my tokenizujemy według cen prezentowanych przez Classic Data, przez te dziesięć lat wzrosła cena, ta wartość z czterystu dwudziestu sześciu tysięcy do miliona dwustu osiemdziesięciu tysięcy, czyli o, o dwieście jeden procent. To jest dwadzieścia procent w skali roku. Ja uważam, że to, co my robimy, jest jak najbardziej bardzo dobrym kierunkiem. My popełniliśmy już wiele błędów, nauczyliśmy się, zainwestowaliśmy ponad dwa miliony złotych w zdobycie wiedzy i jakby w, w edukację siebie. I to na pewno będzie przynosiło w przyszłości jakby korzyści. Chcemy iść w tą stronę, chcemy się rozwijać w tą stronę, bardziej jeszcze specjalizować. Teraz ma przyjechać do nas pięć Maserati z Niemiec, także za chwileczkę będziemy również specjalistami w renowacji Maserati. Mówię, że będziemy, nie jesteśmy, dlatego że każdy model ma swoje unikatowe rzeczy, o których trzeba wiedzieć, pamiętać, trzeba poznać. Firma z Niemiec, która chce nam dać te samochody do remontu, jest specjalistą, jeżeli chodzi o sprzedaż tych samochodów, ale również mają bardzo dużą wiedzę i tą wiedzę mają nam przekazać. I to jest dla nas bardzo, bardzo ciekawa, bardzo ciekawy partner, bardzo ciekawa renowacja, dlatego że poza tym, że ok, realizujemy projekty, zarabiamy pieniążki, to jeszcze budujemy bazę wiedzy, której normalnie na rynku nie można kupić.
Krzyśku, dzięki serdeczne za rozmowę i za bardzo ciekawą lekcję historii na temat klasycznej motoryzacji. Szanowni Państwo, Krzysztof Hankus, B B Oldtimer Garage był dzisiaj moim Państwa gościem. Jeszcze raz dzięki serdeczne za rozmowę. Do usłyszenia.
Dziękuję. Do usłyszenia.